Wojewoda mazowiecki wydał rozporządzenie w sprawie zwalczania wścieklizny zwierząt na terenie województwa mazowieckiego. 1 lipca obszar zagrożenia wścieklizną został poszerzony o powiat kozienicki i radomski. Przypadki zarażonych wścieklizną zwierząt pojawiły się w naszym regionie m.in. w gminach Małęczyn, Jedlnia Letnisko i Wierzbica.
Główne to jest przede wszystkim trzymanie zwierząt domowych towarzyszących na uwięzi, czyli mówiąc inaczej, psy powinny pozostawać pod dozorem, a wyprowadzane na zewnątrz powinny być na smyczy, a koty jest nakaz ich pozostawiania w zamknięciu. Dotyczy to również zwierząt gospodarskich, które powinny być ewentualnie wyprowadzane na pastwiska czy tereny wolne, również pod dozorem i najlepiej ogrodzone.
Dodatkowo obowiązuje też zakaz organizowania targów, wystaw, konkursów, pokazów z udziałem psów, kotów i innych zwierząt wrażliwych na wściekliznę, organizowania polowań za wyjątkiem odstrzałów sanitarnych dzików oraz polowań indywidualnych bez udziału psów i nagonki na zasadach określonych przez właściwego terytorialnie powiatowego lekarza weterynarii.
Przede wszystkim ostrożność, to znaczy jeżeli znajdziemy zwierzę, które jest martwe, to nie oglądajmy go, tylko zgłośmy do właściwych służb czy organizacji, to jest weterynaria, mogą być to lekarze wolno praktykujący, policja, straż miejska czy nawet władze samorządowe. Przy zwierzęciu, które zachowuje się dzikie w sposób nienaturalny, czyli nie ucieka, wykazuje jakby objawy chorobowe lekkie, jakiegoś oszołomienia czy zdezorientowania, powinniśmy zachować również ostrożność.
Dotychczas na terenie województwa mazowieckiego wykryto już 34 przypadki wścieklizny u zwierząt wolno żyjących, ale też domowych. Wścieklizna jest ostrą chorobą zakaźną ośrodkowego układu nerwowego, objawiającą się zapaleniem mózgu i rdzenia, prowadzącą do śmierci. Chorobę cechuje długi okres utajenia, średnio od miesiąca do 3 miesięcy, skrajnie do roku, a po nim pojawiają się niespecyficzne objawy, takie jak bóle głowy, gorączka, nudności, niepokój, obrzmienie skóry wokół miejsca ugryzienia. Następnie pojawiają się porażenia mięśni i śpiączka. Charakterystycznym objawem wścieklizny u człowieka jest wodowstręt i światłowstręt. Jedynym środkiem zapobiegawczym przed rozprzestrzenieniem się tej choroby są szczepienia zwierząt, a w przypadku ugryzienia przez nieznane lub dzikie zwierzę należy od razu udać się do lekarza w celu podania szczepionki lub surowicy.